Cześć! Dzisiaj zapraszamy Was na piękną angielską bajkę o przygodach pewnego Guliwera. Dawno, dawno temu pewien angielski lekarz imieniem Guliwer wyruszył w podróż do Indii na pokładzie statku Antylopa. Podczas rejsu rozpętała się straszliwa burza. Statek poszedł na dno wraz z całą załogą.
Ocalał tylko Guliwer. Uczepił się dryfującej belki i przez resztę nocy walczył z falami. Z nadejściem ranka odkrył, że prąd znosi go w kierunku bezludnej plaży. Szczęśliwy, że wciąż żyje, położył się na piasku i głęboko zasnął.
Słońce było już wysoko na niebie, gdy Guliwer się obudził. Chciał zasłonić oczy przed słonecznym blaskiem, ale nie mógł ruszyć ręką.
Próbował podnieść głowę, ale poczuł, że włosy ma przywiązane do ziemi. I nogi też. Słyszał wokół jakieś głosy, ale nie wiedział, skąd pochodzą.
W pewnej chwili poczuł, że coś pełznie mu po nodze, a potem po brzuchu. Udało mu się troszkę unieść głowę i na piersi, tuż przed swoim nosem, zobaczył malutkiego człowieczka w przedziwnym ubranku, który trzymał w ręku małą włócznię.
Z wielkim trudem udało się Guliwerowi podnieść prawe ramię. Przewrócił się na bok i, ku swemu zdziwieniu, zobaczył całą armię malutkich ludzików, którzy ciężko pracowali, przywiązując go do ziemi wciąż nowymi sznurami.
Guliwer uwolnił lewą rękę, podniósł ludzika stojącego mu na piersi i starał się wytłumaczyć mu na migi, że bardzo chce mu się pić.
Człowieczek gwizdnął i wkrótce pojawiło się mnóstwo malutkich wozów załadowanych beczułkami wina. Guliwer wypił ich 50, potem zjadł jeszcze kilkaset bułeczek. Poruszał się przy tym bardzo ostrożnie, żeby przypadkiem nie zgnieść żadnego ludzika.
Jedząc, Guliwer cały czas trzymał w ręku małego człowieczka, jako kogoś w rodzaju zakładnika. W pewnym czasie obaj wiedzieli, że już nie muszą się siebie bać. W końcu ludziki dały znak, że Guliwer powinien wstać i pójść za nimi.
Prowadzono go przez dziwny kraj. Drzewa, rzeki i wszystko wokół było bardzo małe. Wkrótce doszli do miniaturowego miasta. Guliwer poszedł za tłumem aż do wieży, gdzie czekali na niego, wyglądający bardzo poważnie, mali dostojnicy.
Jeden z nich, który wydawał się być królem, przemówił przez ogromną tubę.
Guliwer nie mógł zrozumieć, o czym mówił, ale usłyszał kilka razy słowo Liliput. Pojął, że to musi być nazwa tego małego, tajemniczego kraju.
Po przemówieniu zabrano go do gmachu, który Liliputom musiał wydawać się ogromny. Tam Guliwer pozwolił założyć sobie łańcuch na kostkę u nogi, bo wiedział, że jeśli zechce, to i tak bez trudu ucieknie.
Przez kilka następnych dni Lilipuci znosili mu mnóstwo jedzenia i Guliwer szybko doszedł do siebie po ciężkich zmaganiach z morzem. Pomału nauczył się także porozumiewać z mieszkańcami wyspy.
Król Liliputów codziennie przychodził do niego na pogawędkę. Pewnego dnia Guliwer zapragnął popisać się przed nim i wystrzelił z pistoletu, który udało mu się uratować z tonącego statku. Na królu wywarło to ogromne wrażenie.
Guliwer miał też zegarek, brzytwę, grzebień i kilka monet, a król chciał wiedzieć, do czego to wszystko służy. Najbardziej jednak interesował się szablą Guliwera, gdy ten pokazał mu, jak można za jednym zamachem ściąć nią całą kępę maleńkich drzew.
Teraz Guliwer umiał już całkiem dobrze mówić językiem Liliputów. Po pewnym czasie zaczął także rozumieć, dlaczego ci mali ludzie byli zawsze uzbrojeni i dlaczego król tak bardzo interesował się jego bronią.
Otóż okazało się, że Lilipuci prowadzą wojnę z mieszkańcami wyspy Blefuscu. Wojna ta trwała już od bardzo dawna. Raz po raz wojska jednego kraju napadały na drugi. Dlatego właśnie Lilipuci zawsze musieli być przygotowani na niespodziewany atak.
Pewnego dnia król wysłał posłańca, by natychmiast sprowadził Guliwera do pałacu. Ten nie mógł jednak wejść do środka i dlatego spotkanie odbyło się na pałacowym dziedzińcu.
Cesarz poprosił Guliwera o pomoc. Szpiedzy donieśli bowiem, że Blefuscu przygotowuje swoje okręty do najazdu na kraj Liliputów.
Guliwer obiecał pomoc, ale pod dwoma warunkami: że nie będzie musiał nikogo skrzywdzić i że uzyska zgodę na powrót do swej ojczyzny. Dostał na to królewskie słowo.
Wtedy poprosił Liliputów, żeby zmierzyli głębokość wody wokół wyspy. Okazało się, że w najgłębszym miejscu sięgała mu ona zaledwie do pasa.
Guliwer poczekał na poranną mgłę i ruszył przez morze w kierunku Blefuscu. Zanim mieszkańcy wyspy odkryli jego obecność, zatopił wszystkie ich okręty.
Wrócił potem do Liliputów, żeby ogłosić im dobrą nowinę. Przez dłuższy czas nieprzyjaciele nie będą w stanie im zagrozić.
Aby wynagrodzić Guliwera, król wynajął 24 krawców, którzy uszyli dla niego piękny czarny kapelusz. Odmówił mu jednak obiecanej pomocy w powrocie do ojczyzny. Uznał, że ten olbrzym jest mu bardzo potrzebny. Tak naprawdę król chciał wykorzystać Guliwera do zdobycia Blefuscu.
Na szczęście dowódca straży ostrzegł Guliwera, że jeśli odrzuci prośbę króla, to zostanie otruty.
Guliwer wiedział, że nie mógłby uniknąć zatrutego jedzenia, więc postanowił uciec z kraju Liliputów. Pewnej nocy załadował cały swój dobytek na Lilipuci statek i ciągnąc go za sobą wyruszył do Blefusku.
Gdy dotarł do celu, poprosił ich króla o rozmowę. Obronię cię przed Liliputami, powiedział, ale za to musisz mi pomóc wrócić do mojej ojczyzny.
Królowi ta propozycja bardzo się spodobała i dlatego ofiarował Guliwerowi wszystko, czego ten potrzebował.
Gdy król Liliputów dowiedział się od swych szpiegów, że Guliwer jest w Blefusku, postanowił zaproponować swoim sąsiadom pokój.
Po zawarciu pokoju Guliwer poprosił o przeszukanie całego wybrzeża. Potrzebny był mu choćby wrak statku albo kawałki drewna, aby mieć jak wrócić do domu. Poszukiwacze znaleźli szczątki starej, na wpół zagrzebanej w piachu łodzi.
Guliwer stwierdził, że może jej użyć, jednak łódź wymagała gruntownej naprawy.
Drzewa rosnące na Blefusku były bardzo małe, dlatego minęło dużo czasu, zanim nacięto ich tyle, ile było potrzeba. Mieszkańcy bardzo pomagali Guliwerowi i po paru miesiącach łódź była gotowa.
Nareszcie nadszedł jego wielki dzień. Odpływającego powoli Guliwera żegnano z brzegu machaniem tysięcy powiewających chusteczek.
Guliwer musiał wiosłować dopóty, dopóki Blefusku nie stała się niewielką kropką na horyzoncie. Wtedy poczuł, że silny prąd znosi łódź i mógł nareszcie odpocząć. Nagle, nie wiadomo skąd, wokół łodzi pojawiła się dziwna, gęsta mgła.
Gdy mgła nareszcie ustąpiła, Guliwer zobaczył krążące nad jego głową mewy. Z wielką radością odkrył, że ptaki były normalnych rozmiarów, nie tak małe jak w kraju Liliputów czy Blefusków. Był nareszcie w swoim świecie.